Cześć, witajcie na kanale Zaklockowani.
W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Skribbl kropka io. Będziemy rysować i następnie pozostali będą musieli odgadnąć, o jaką serię LEGO chodzi.
Niestety nie ma z nami dzisiaj zabudowanego.
No to widzimy się w gierce.
Dobra, ja pierwszy rysuję. A nie, jednak Leśka pierwszy.
Nie, Kamil rysuje pierwszy.
Nieważne, nieważne.
Jednak ja.
Kamil pierwszy.
Hmm.
Dobra.
Co to jest?
Co to jest?
To jest duch.
<laughs>
Kurde, a faktycznie litery się nie zgadzają.
Eee,
A?
ty?
Jakby co, to Mario było wpisane jako Super Mario.
A. To jest?
To jest łatwe akurat.
No łatwe strasznie.
Jest.
Jest łatwe.
Mario super?
Nie wiem.
Hide and seek!
No tak,
No
Ja.
no duch jest, no wiadomo chyba.
raczej. Duszek, no kurde.
Jezu, jak ja życia nie ogarniam, Jezus.
Kajew rysuje.
Co to jest?
Co to jest za nosorożec?
Monstr. <laughs> I dosłownie, dosłownie monsterożec.
No. Aha. No co? Co? Ej, ty zrobiłeś przez jedno T, a się pisze chyba przez dwa.
Serio?
Czy nie?
Szczerze nie pamiętam.
Juhu. Ej, ale to
Dobra.
A.
tragicznie wygląda. Ale to tragicznie
No to wygląda,
<laughs>
wygląda.
jakby strał tęczą.
Co to jest?
No
<laughs> To miała być kicia rożek.
Siebie mogę
Pomidor jest.
kurde.
rozpoznać.
Dobra. To będzie w miarę łatwe raczej. O ile tego nie spierdzielę.
Co to jest?
Co to jest?
Aha.
Co to jest?
Dobra.
Eee, e, raczej nie
Ciekawie.
Co? Nie ma tego?
Kot i Jerry.
Scooby-Doo nie ma, nie dawałem.
Raczej nie i Tom Jerry.
Mam jeszcze pomysł.
A to mega się kojarzyło ze Scooby-Doo, nie wiem
Eee,
No faktycznie, to podobne.
czemu. A!
o!
No, no, no.
Ja nadal nie mam pojęcia.
Moje talenty artystyczne.
Co to jest?
Ja też.
Moje talenty artystyczne.
Nazwa. Podpowiem wam, nazwa. Nazwa.
Ale każdy ma nazwę.
A, dobra.
No.
Rozumiem, rozumiem, o co chodziło.
Ale mam talent, kurde.
No, piękne, piękne.
Wow.
Czemu myślę, że to jest Scooby-Doo na początku?
No w sumie to podobny był na początku, jak te, jak była ta głowa i te uszy.
No.
No może trochę, no.
No!
No i ognisty nie, ognistemu się nie
Małpy dzieci.
Ale, ale ja, ale ja...
udało. Niestety.
Ja tutaj talentów do rysowania nie mam za bardzo.
Among Us? Among Us to jest.
<laughs> Among Us.
Jakby tylko była taka seria Lego.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
To jest.
Co?
Co to jest? Za monstrum.
Aha.
Co tu się... Da się cofnąć? No
Nie.
No da się.
nie.
Nie no, tam się da chyba, czy nie?
Dobra.
Nie wiem, może się
To jest.
Dobra, szybko speedrun.
nie da.
Among Us.
No nie, nieważne.
Czemu ciągle rysujesz Amongusa?
No nie. Nie, bo...
Co to jest Among Us?
Nie ma takiej serii Lego.
<laughs>
Lego Games.
Eee, co?
Kurde to.
To jest? Co to jest?
Już! Spokojnie.
Co?
Eee...
E, jakaś większa odpowiedź?
Teraz powinniście ogarnąć.
No.
A, a.
A, dobra, dobra.
Ulubiony zestaw, no tak.
<laughs>
Ulubiony zestaw.
Ale chłopie, jak to miałem nawiązywać do I
K F. Dobra. Kurde, myślałem... A!
A.
Nie!
Pierwszy...
Co ja zrobiłem? Ja zacząłem pisać Lego Star i nie ogarnąłem.
<laughs> Lego Star.
Ale dobra, jestem pierwszy wciąż.
Eee...
Ja to jest krainą walczę o pierwsze miejsce, a ognisty z Oleśkiem o trzecie. A essa.
A, jest.
No ja tylko gacie narysowałem, więc skąd by mieliście to wiedzieć?
No bo literki, literki, po literkach bardziej.
Dobra, lecimy.
K F rysuje. Amogus.
Nie.
<laughs>
No jak nie?
<laughs> Nie? Czy aby na pewno?
Nie wiem. Tak, tak po prostu ten.
No co to jest? Czemu?
Już z tymi Among Usami.
Rogaty Amogus.
Co? Co to ma być?
Ja nie umiem rysować.
A, dobra. Dobra.
A generalnie ładnie chyba jest.
Co?
Da się do tutaj.
No, da się domyślić, o coś chodzi.
Teraz podpowiedź lekka. Jak potem nie będziecie wiedzieć. Ja przyznam, że to jest mocna podpowiedź.
Aha. Jest, dobra.
Ognisty Klocek może nie wiedzieć, bo to chyba niekoniecznie jego czasy.
Aha!
Ale nie wiem.
Tu klauna chciałem zrobić.
Jest.
Dosłownie sekunda przed.
Ale...
Dosłownie.
Aha.
Rozumiem, że chodzi o jakąś słabą serię.
Czekaj.
Jest! Essa.
Że...
Krain, y, Kamil, wyprzedziłem cię. <laughs> Co to jest? Video nie ma.
Aha. No super.
W ogóle nie podobne do niczego.
A, dobra.
<laughs> <laughs>
Co? A, dobra,
Czemu,
Że kraina mógł...
super.
czemu to brązowe było?
Że kraina mógł napisać po prostu.
Co kraina mógł napisać?
No, aha, to w sumie nie może być to.
Kurde.
Mogłeś po prostu opisać.
Dobra, tutaj trzeba dość dobrze kojarzyć zestawy z tej serii, żeby zgadnąć, tak wam punkt powiem.
Hmm.
Kurde. Myślisz, że znam tą serię, Eleśka?
O,
Yy, Kraina?
fajnie.
Znasz na pewno.
No i pięknie.
A ja mam znać?
Co to jest?
Znasz na pewno. Mówię, trzeba dobrze znać zestawy z tej serii, żeby to odgadnąć.
Yy,
No, skojarzyłem
A to jest jakaś seria, która jest teraz?
Jest teraz, jak najbardziej.
tak. Jest teraz, ciągle. I masz z niej zestaw.
Jeden?
Tak. No albo, nie, albo dwa, nie wiem ile tam. Jeden, dwa.
Sezam Street.
Kurde, muszę spojrzeć na kolekcję, muszę spojrzeć na kolekcję!
Już za późno. Oj, pierwszy jestem.
Nie, co to było?
Kuźnia.
No.
Nie, jakim cudem?
No to kuźnia była.
Aha.
Jestem pierwszy, wow.
Wyprzedziłeś mnie dosłownie dwudziestoma punktami. Dobra, next arena, ostatnia. Dobra.
Raczej łatwiutkie, myślę.
Łatwiutkie jak najbardziej.
No, łatwo to.
No, nawet mi się nie chciało kolorować tego.
Teraz ognisty. Kurde. Co może być? Jest! Dobrze.
Co?
<laughs> I on nam mówi, że my to źle rysujemy.
Aha, no,
No.
no super.
Ale rysowałem głowę, ja rysowałem głowę.
Eleśka.
A, co by tu wziąć? Dobra, biorę to. To może być trudne do narysowania, ale wziąłem sobie to. Hmm. <laughs> Na razie się nie sugerujcie, bo tu próbuję coś narysować, ale nie wiem, co to mi wyjdzie.
Co jest?
Co, co to żółw jakiś?
Najlepsza po...
Co?
<laughs> To jest głowa, jak coś od razu mówię.
Aha.
Co jest?
Już wiem.
Najlepsza, najlepsza postać to.
Nie, kompletnie nie wiedziałem, co to jest, ale się domyślam już po głowie.
Jest, dobrze.
Ja nie mam pojęcia.
Domyśliłem w sumie.
No najlepsza postać, zgadzam się.
<laughs>
Znaczy ja...
Zdecydowanie.
Aha, to jest ten typ, dobra.
Trzy ząbki mu zrobię.
I on jakiś ptak wygląda.
A, Jezus.
O!
Wygląda strasznie, ale
X
Kurde,
trudno.
China.
ognisty pierwszy.
Co?
Ja, Krager leciał.
Co?
Ukraina ostatni, o.
No ja ostatni, no nie, no muszę się odbić.
Hmm, no dobra.
Kurde.
Co to grzyb jakiś wielki?
Co to jest?
A, dobra.
Co?
Dobra, łatwe.
Koniec.
No S.
E?
Łatwiutkie. No.
Łatwiutkie, no.
Myślę, że to jakaś postać z Marvela na początku.
Punisher, no w sumie trochę mógłby być.
No.
S.
Jak nie?
Co to jest? Za monstrum.
Aha.
Wiem, o co chodzi, ale gdyby nie literki, to bym się nigdy nie skapnął.
Co to jest?
To jest ciężkie do narysowania on.
No jest, faktycznie jest ciężkie.
Aha, dobra.
Nie ma nawet kremowego koloru, czyli skóry jakby lawala.
Lawa. Ale ma grzywę. <laughs>
Fajki gorący.
No.
Dobra, lecimy.
Prawie jak ognisty klocek.
Ha.
<laughs> Łatwiutko z wami.
Kurde, ale ja słaby jestem. Ale pierwszy.
Nie bez powodu ma się siostrę.
Przyjaciele.
Essa!
Jest trzeci.
No nie, i ostatni skończyłem.
O, Ukraina pierwszy, a teraz ostatni.
Był drugi.
Dobra.
Pięknie.
No to chyba kończymy na dzisiaj, nie?
No, dziękujemy za oglądanie.
No.
Mam nadzieję, wam, że wam się odcinek podobał.
Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej skribblio na naszym kanale. Możecie też dawać pomysły, co mamy zgadywać, na przykład postacie z Ninjago albo Lego Tuberzy. No po prostu napiszcie, co mamy rysować i jakby odgadywać.
Do zobaczenia i cześć.